Katarzyna Dowbor przekazala wspaniale wiesci. Nasz nowy dom beda zachwyceni. Już od jakiegos czasu do mediów docieraly plotki o tym, że galopujaca inflacja i rosnace koszty materialów budowlanych moga dobic sztandarowa produkcje Polsatu. Niestety, jest drogo, co nas bardzo martwi. Przez to możemy mniej rzeczy zrobic. Mamy wcześniej ustalone kwoty, które są przeznaczone na transze. Musimy się tego trzymać. Mamy jednak bardzo kreatywnych architektów, którzy sobie świetnie z tym radza. Trzeba zamieniać projekty. Bo wielu rzeczy w sklepach nie ma i trzeba na nie czekać, mówiła Katarzyna Dowbor w rozmowie z Plotkiem. Kierownik budowy Wiesław Nowobilski zdradził w jednym z wywiadów, że koszty remontu domów, którym widzieliśmy w programie, są ogromne. Teraz Polsat podjął przełomową decyzję w sprawie swojej sztandarowej produkcji, która nie tylko czyni wiele dobrego, ale również przynosi potężne zyski dla stacji. Katarzyna Dowbor poinformowała, że telewizja zdecydowała się zwiększyć budżet na remonty. Więc nie ma już obaw o dalsza przyszłość programu. Trochę nas dobili ceny materiałów budowlanych, ale Polsat stanął na wysokości zadania i dołożył nam środków, powiedziała w rozmowie z Polsat.pl. Nie oznacza to jednak, że domy będą remontowane z większym rozmachem. Staramy się tak gospodarować tym, co mamy, żeby na wszystko starczyło, podsumowała Katarzyna Dowbor.